Żeby, żeby sobie... Co to jest? Zombiak na <laughs> Enderdragonie! Zombiak na Enderdragonie, dobre. Czyli witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam was dzisiaj w nowej serii na moim kanale. Ta seria już kiedyś była, osoby, które oglądają bardzo dokładnie mój kanał, wiedzą. Moi drodzy, wraca w końcu, wraca Minecraft na modach. Jest naprawdę, będzie dużo, dużo emocji, bo mam teraz naprawdę wypasiastą paczkę modyfikacji stworzoną specjalnie dla mnie. No i co, widzimy się już w trakcie odcinka.
Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance.
Okej, tak więc moi drodzy, już właśnie zakładam słuchawki i jesteśmy, znajdujemy się już po intrze. No i teraz tak, może zacznijmy od tego, co w tej serii będziemy robić. Oczywiście się będziemy świetnie, ale to świetnie bawili. Zobaczcie to. O, komórka coś tam się ładuje. Zobaczcie, moi drodzy, to jest ten, to jest ten mój ludzik. No i teraz tak, co robimy? Będziemy dzisiaj zakładali własny świat i będziemy dzisiaj oczywiście jeszcze się tutaj bawili na tej naszej nowej mapce. No i dzisiaj naprawdę mam bardzo, ale to bardzo dużo takich ogłoszeń parafialnych, że tak to ujmę dla was, więc oglądajcie dokładnie, bo naprawdę dzisiaj będzie dosyć ciekawy odcinek. Tak więc, moi drodzy, no ja już się nie mogę doczekać tej, tej po prostu, tej przygody na Minecrafcie na modach. Ja już po prostu jestem taki, wiecie, no w niebo wzięty. Paczka jest specjalnie zrobiona dla mnie, więc no, no nie wiem, no nie wiem, co mogę jeszcze zrobić. Naprawdę bardzo, ale to bardzo się cieszę. Dobra, robimy, usuwamy te wszystkie oczywiście tutaj rzeczy. Usuwamy, widzę, muzyczka mi się nawet włączyła, a niech będzie. No i tak, robimy teraz, moi drodzy, nowy świat i to będzie świat, oczywiście przetrwanie. Robię to przy was, żeby później nie było, że coś tutaj, że coś tutaj jakieś kody wpisuję i tak dalej. Robimy jakieś ziarno dla generatora świata. Zróbmy Minecraft na modach z Kuba Z. O, taki sobie, no taki zrobimy sobie seed. E, oczywiście świat, e, nie, dajmy po prostu zwykły, domyślny, e, struktury włączone. E, zezwalaj na kody, to nie zezwalamy, bo nie chcemy. Bonusowa skrzynia jak najbardziej, czemu nie? No i co, chyba możemy, moi drodzy, aha, jeszcze tutaj nazwiemy świat oczywiście. E, chyba możemy jeszcze, moi drodzy, sobie e, tutaj, no już po prostu powoli zaczynać. Tak więc, moi drodzy, tworzymy nowy świat. Aha, jeszcze jedno takie ważne ogłoszenie, moi drodzy, że jeżeli będę teraz dużo pił, to bardzo, ale to bardzo was przepraszam, ale u mnie w mieście jest teraz tak gorąco, że no aż, aż nie mogę wytrzymać, tak więc bardzo was za to przepraszam, więc czasami będę sięgał po wodę. Okej, jesteśmy na sawannie, czyli... O, czyli nie za dobrze, <laughs> nie lubię sawanny, ale zaraz się okaże, co tutaj ciekawego jest, jest już na tych modach, bo już widzimy, że jest dosyć ciekawie, moi drodzy, no ale zaraz się to okaże. Kolejne ogłoszenie, moi drodzy, parafialne, ja sobie będę tym samym czasem ścinał. O kurde, co to jest? O Boże, struś! To jest struś! Struś? Kurde, nie atakuj na struś, ała! Co się dzieje? Już tutaj mamy jakieś niepowodzenia ze strusiami. W ogóle ciekawe, ile struś, co nam w ogóle może dać struś? Mo- moi drodzy, ja w ogóle tej paczki nie testowałem tak za długo, testowałem sobie ją może naprawdę dosłownie dwie trzy minutki. No i struś nam nic nie dał, co za niedobry struś. E, dobra, przygłośmy sobie, tak myślę, to do, no do czterdziestu dwóch.
Żeby było trochę głośniej. Mm, tylko oczywiście sobie jeszcze muzykę włączę. Przepraszam, widziałem, że jakiś lag był. E, nie chcę muzyki, muzyka jest niepotrzebna. Moi drodzy, damy sobie nawet jeszcze czterdzieści cztery. No i możemy sobie powoli już tutaj zaczynać. Przepraszam, ale są jakieś dziwne lagi. Nie wiem czego, nie wiem czego. Dobra, nieważne, zaraz się powinno to ustabilizować. No i moi drodzy, co wam mogę szczerze powiedzieć? Paczka naprawdę jest mega, mega fajna. Kurczę, zapomniałem imię i nazwisko autora tej paczki, którą jest zrobiona specjalnie dla mnie. Za to was bardzo, ale to bardzo przepraszam. E, ale dowiem się na kolejny odcinek i na pewno o nim wspomnę. No i teraz tak, pokopmy sobie troszeczkę drewna. Widzę, że tutaj, nie, chyba F P S zaraz, zaraz powinny się ustabilizować, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli nie, no to nie, nie powinno. Dobra, jeszcze coś zrobimy nawet. E, ustawienia graficzne włączymy sobie ten, nawet na ósemkę troszeczkę zmniejszymy, żeby na pewno nie było jakichś lagów. Tutaj myślę, że nie powinno być żadnych problemów. Co to jest? To jest jakieś... To, aha, to jest ten! Kurde, jak on miał... Nie pamiętam jego nazwy po polsku, a po angielsku pamiętam, cholera. E, dobra, weźmy sobie drewno akacji, przemienimy na akacjowe deski. E, oczywiście zrobimy sobie crafting. Ogólnie, moi drodzy, mam dzisiaj do was takie bardzo, ale to bardzo ciekawe, e, ciekawą, no nie wiem, czy to można nazwać jakąś propozycją, e, ale chodzi o to, że jeżeli... Co to było? O Boże. O Boże, moi drodzy, co to było? W ogóle są, naprawdę są jakieś dziwne lagi. Za to was bardzo, ale to bardzo przepraszam. To jest jakiś ten mul. Może chodźmy sobie gdzieś dalej, żeby tutaj się świat wygenerował, bo serio, są jakieś takie dziwne lagi. A nie powinno takich lagiersów być, więc coś tu jest, moi drodzy, nie tak. Nie no, o kurde, tam mamy ropę w ogóle. Tam mamy ropę. Jeżeli będziecie, bo ja widzę, że będą jakieś tam malutkie lagi, to nie będą jakieś duże lagi, ale takie małe lagi, to was bardzo, ale to bardzo... Co tam stoi? To was czekać, jak tu się... Aha. To, tam stoi jakiś ten krzyż, no dobra. Moi drodzy, czekajcie, ja tylko zobaczę te lagi i zaraz do was wracam. Okej, moi drodzy, już w tym momencie lagi powinny być ogarnięte. Szczerze wam powiem, ja nic kompletnie nie zrobiłem z tymi lagami. Uwierzcie mi, ja nic nie zrobiłem z tymi lagami. Niech ten struś mnie zabije. No zabij mnie, przed chwilą mnie atakowaliście, no. No patrzcie, jakie wredne strusie. Ogólnie, moi drodzy, ja nic nie zrobiłem, po prostu zresetowałem Minecrafta, bo aż się tak przeraziłem w pewnym momencie. Kurde, komputer drogi, Minecraft, Minecraft dobrze działa. W Minecrafcie pokazuje mi, że mam tysiąc F P S-ów, a lagi są, nie wiem, pewnie to był jakiś błąd po prostu, bo się Java źle załadowała, e, czy coś takiego, moi drodzy, więc nie ma się czym przejmować, kompletnie nie ma czym. No i tak, chciałbym się teraz zabić, bo... E, kurde, kurde, co ja muszę zrobić? No muszę po prostu zacząć od nowa, tylko nie mogę się zabić. Potrzebuję trochę dirta, żeby, żeby się gdzieś podsadzić. Podsadzimy się i, i się zabijamy, moi drodzy. Szybko potrzebuję się zabić. Już będę miał pierwszą śmierć, moi drodzy. Tak, już mam pierwszą śmierć. E, śmierć. Dobra, weźmy sobie w takim razie te wszystkie jabłuszka, te wszystkie tutaj rzeczy, które dostaliśmy w, z tej bonusowej skrzynki. Aha, tutaj, tutaj mamy już miejsce śmierci. No i bardzo dobrze, że mamy miejsce. Taką latarką nawet za-, zaznaczone. No i bardzo, bardzo mi się to podoba. Ogólnie przed chwilą tam byliśmy, to y, mamy jaskrawe w ogóle włączone, a mam osiem renderowania. No dobra, nie będę może teraz przestawiał.
Mm, albo dobra, dajmy na dwanaście, na pewno nie będzie lagów przez to, że dam na dwanaście, nie powinny być przynajmniej. Albo, albo mój... A nie, bo to chyba świat się generował, tak mi się przynajmniej wydaje. Miejmy nadzieję, że to nie od render... Nie, to nie od renderingu, dobra. E, idziemy w takim razie tutaj i co my tu mamy? Tutaj mamy ostatnią śmierć. Tak więc weźmy sobie te wszystkie itemki, chociaż tutaj nie było nic cennego. No i tak, teraz, moi drodzy, miałem taki dosyć fajny plan, e, aby sobie pójść gdzieś w jakąś fajną, nieznaną podróż. E, tylko taką, wiecie, bez przesady, żebyśmy już nie podróżowali w pierwszym odcineczku e, i żebyśmy sobie też zostawili e, troszeczkę przygód na kolejne, bo to wiadomo, że e, nie, nie przeżyjemy wszystkiego w pierwszym odcineczku, ale e, też lepiej sobie, lepiej, lepiej tak nie szarżować. W ogóle to są krety, co nie? To są, tak, to są krety. <laughs> Jak krety się tu ukrywają. Fajnie, fajnie to wygląda. Podoba mi się ten Minecraft. Napiszcie, moi drodzy, co o tej serii myślicie. Ogólnie miałem, o, ropa, ropa, jak ja lubię ropę. Zawsze lubiłem ropę, nie wiem dlaczego. Co tam jest? Tam jest jakaś ta świątynia, fajnie. O, kaktus! Już myślałem, że ktoś mnie tutaj bije. Dobra, bo zobaczcie, moi drodzy, tu mamy ropę. Ropa ogólnie fajnie wygląda. Lubię, lubiałem zawsze tak ropę. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Tak można sobie popływać. No nie wiem, czy w tym jest coś fajnego, ale po prostu zawsze mi się jakoś ta ropa podobała. Halo, nie mogę stąd wyjść z tej ropy. Dobra, mam nadzieję, że przez wodę wyjdę jakoś, dobra. Najem się, moi drodzy. Kurczę, szkoda, że tu nie ma żadnej owcy. To mnie chyba najbardziej męczy, że tu nie ma żadnej owcy, bo ja nie mogę się przespać prze przez to. O, o, co, co to? Coś ja zebrałem, się coś pojawiło na czacie. No dobra. O, o, coś tutaj mamy. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy, moi drodzy, coś ciekawego. No dobra, no to, no to jak ciekawego, to zaraz tam pójdziemy. Mm, ogólnie w, ty, w tej pa-, ta paczka modyfikacji jest sto razy lepsza, moi drodzy. No naprawdę jest tyle modów, jest taka, taka będzie fajna zabawa, już się nie mogę doczekać. E, co ja tu miałem zrobić? Miałem tutaj wejść na... Mm, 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 nie na graficzne... Mm, kurczę, gdzie to było? No po prostu chcę wyłączyć czat, wiecie? O, dobra, wyłączę tutaj czat, yy, ustawienie gry, czat yy, niewidoczny, okej, bo nie chcę tego czatu, jak, jak tu mają się pojawiać jakieś głupie komendy, to ja tego po prostu nie potrzebuję, moi drodzy. No i tak, co my tu mamy? Widzę, że tu mamy jakiś domek i zombie z tego wypadł, okej, panie zombie, okej, nie ma problemu, a tam jest spawner zapewne, o tak, tam jest spawner, tam na pewno jest spawner, dlatego ja chcę tam wejść, bo zawsze ten, aha, tu jest spawner, a czy jest tu jakaś... Nie, nie, nie zabijajcie mnie, co jest? Już w pierwszym odcinku mnie za-, nie, proszę! Nie, jest, dobra, nie trafił. Uciekamy, uciekamy, bo tam mieliśmy ostatnią śmierć, żeby teraz nie, nie była kolejna śmierć, nie. No po co ja tu poszedłem, no nie. No i ja teraz nie mam, nie mam się czym najeść, uff, uff, jak dobrze, moi drodzy, musimy stąd uciekać, mam jedno serce, <laughs> mam jedno serce i musimy stąd uciekać. Dobra, biegnijmy, gdzie pieprz rośnie, gdzie jak najdalej się po prostu da. Okej, tutaj mamy tą ropę, tam są jakieś w ogóle nie wiadomo co, tutaj są jakieś strusie, ropę i tak dalej. Ogólnie mam taki plan, żeby osiedlić się właśnie koło ropy i po prostu tą ropę sobie ciągnąć jak najwięcej się da. E, okej, tam mam jakiś domek, to zaraz tam pójdziemy i tą ropę, żeby, żeby sobie...
Co to jest? Zombiak na <laughs> Enderdragonie! Zombiak na Enderdragonie, dobre, podoba mi się. Okej, o nie, pająki już mi się tak nie podoba, jak mi się podobało przed chwilą. Okej, tam mamy jakiś domek, w takim razie musimy tam podejść do tego domku, zobaczyć, co tam się w ogóle dzieje. Nie, nie gońcie mnie, do... czego ja jestem taki, czego ja tak słabo chodzę? W ogóle chciałbym, moi drodzy, znaleźć jakiś tutaj już normalny trochę domeczek. No nie, tu jest creeper, musimy stąd uciekać. W ogóle jestem bardzo zadowolony, że mam jeszcze sprinta. Tam się coś pali, w ogóle nie wiadomo, co się <laughs> dzieje na tym Minecrafcie. Tam się coś pali, tutaj jest jakiś dom, nie wiadomo, na środku pustyni. Chodźmy się schować do niego. Miejmy nadzieję, że nas wpuszczą do tego domu w ogóle. Uwaga, uwaga, tak, udało mi się tutaj wejść. No super. Co my tutaj mamy? No nic nie mamy, ale chociaż udało mi się tutaj wejść. Ulala. Dobra, moi drodzy, potrzebujemy coś do jedzenia, ale to był chyba zły pomysł, bo my nic jedzenia nie mamy, no nie. Ajajaj, trochę lipa. No trochę nie jest za dobrze. No ale na rozweselenie sytuacji pokażę wam, a tutaj coś jest ciekawego może? Nie, chyba tu nic nie ma. Na rozweselenie sytuacji, moi drodzy, chciałbym wam pokazać to, co ostatnio sobie udało mi się wyczaić w sklepie i sobie to kupiłem. Mianowicie jest to taka obuśka. Zobaczcie, taka obuśka, taka buźka, która się śmieje. Nie wiem, czy teraz się załadował fokus, miejmy nadzieję, że tak. No taka śmiejąca się buźka, buźka, więc fajnie to dosyć wygląda. Tylko teraz tak, bo jest tutaj, widzimy, moi drodzy, noc, a ja bym chciał już dzionek. Tak więc widzimy się, jak już będzie dzionek. Okej, moi drodzy, już miał przed chwilą nastawać dzień. No ale stało się to, co myślałem, że się stanie, czyli po prostu mnie zabili. Przed tym nawet jak się e, już dzionek stał, więc nie, no musimy coś, musimy coś wykombinować, no bo ja tu, <laughs> ja tu żyć nie mogę, ja nawet nie mogę pójść trzysta kratek dalej, bo sam widzicie, że tu jest trzysta kratek i e, od razu mnie zabili, no, no nie jest dobrze, no, co ja mogę powiedzieć. Dobra, zetnijmy tro-, chociaż troszeczkę drewna, moi drodzy, e, weźmy sobie, zróbmy jakikolwiek mieczyk, żeby, e, żeby, moi drodzy, zabijać jakieś świnki, później sobie to ugotować i tak dalej, bo my by nawet tutaj przeżyć nie możemy, no chyba ta paczka modyfikacji jest trochę za ciężka, no, miejmy nadzieję, że nie jest. Może ja po prostu tak szarżuję albo coś się dzieje niedobrego, ale naprawdę no ciężko jest, sami, widzi-, sami widzicie, że no nie jest za łatwo, no ale mam nadzieję, że uda mi się za niedługo to obejść. No ogólnie tutaj są te lochy i tak dalej, więc bardzo, ale to bardzo mi się to podoba, będzie dużo przygód, już się nie mogę doczekać, mam nadzieję, że wy też. Napiszcie, jakie wam właśnie są wasze spostrzeżenia. No to będę się starał, jeżeli będzie dużo lajków i dużo, prawda, komentarzy, to będzie tej serii, co to jest w ogóle? Dragonfly, aha. Dragonfly to nie jest ta, ta, jak ona ma? E, ważka? To jest chyba ważka, tak mi się wydaje. Zabiłem tą ważkę, no dobra, mamy tutaj kilka expa. Nic nam to za bardzo nie daje. Dobra, wkopmy się, moi drodzy, troszeczkę pod ziemię. Wydobądźmy sobie jakiś tutaj, wydobądźmy sobie tutaj jakiś kamień, żeby zawsze był kamień. Ogólnie was przepraszam, że może jest tak trochę ciemno na ekranie. Nie powinno być jeszcze aż tak ciemno, ale no wiadomo, jeżeli będzie jakoś bardzo ciemno, to was bardzo, ale to bardzo przepraszam, no ale wiecie, no ciężko, ciężko jak na razie tutaj się No po prostu nie chcę też nagrywać tych super momentów, gdzie ja tylko jestem i sobie, nie wiem, sobie podróżuję, bo chcę nagrywać wszystko dla was. W ogóle po co ja zrobiłem ten kill off? Nawet nie wiem. Dobra, wezmę sobie od razu mieczyk i będziemy gdzieś lecieli dalej. Będziemy się jak na razie, jak na razie tylko żywili mięsem ze świni, moi drodzy. No i właśnie, kolejna informacja, bo już o komentarzach i, i o lajkach wspomniałem. I teraz kolejna informacja do was. Jeżeli ogólnie wam się spodoba seria, możecie ją pokazać tam kolegom i tak dalej. To jeszcze chciałem wam powiedzieć. I kolejna sprawa to jest to, że jeszcze, o, critical cios, czyli teraz może nawet krytyki zadawać. No to mi się akurat podoba. E, tutaj mamy jakieś skorpiony. Ty idziesz do mnie? Idziesz mnie bić? Ej, koleś! Co to jest? Co to się dzieje z tobą, skorpion? Dobra, mamy pająka tutaj. Nie! Żeby oni mnie tutaj nie zabili. Co się dzieje? Zatruł mnie, no. No niedobrze. Co to w ogóle jest? To jest jakaś chitin. Co to w ogóle jest ta chitin? No, nie wiem, co to jest ta chitin. Ogólnie, moi drodzy, mamy tutaj jeszcze wgraną tą książkę. E, taką książkę, że możemy sobie patrzeć, e, co, co z czego się kraftuje i tak dalej, i tak dalej, więc e, również będzie całkiem ok. Tutaj mamy jakieś groźne... Wilka mamy, nie! Spadaj, wilk! Nie chcę cię, wilku. Co mamy tutaj od niego? Jakąś... O, skórę jego mamy, no spoko. Yy, tylko teraz tak, jak to się patrzyło, tą książkę się dostawało. Yy, czy można jakoś tutaj tą książkę zdobyć? Wiecie co? Na tą książkę to raczej nie ma żadnego problemu. Zapytam się osoby, która po prostu robiła mi tą paczkę, jak zdobyć tą książkę, albo wy mi po prostu napiszcie, yy, bo mam tu to właśnie tego moda, że sobie yy, każdy crafting mogę sprawdzić, jak, jak dane crafting... O, jaki motylek fajny. Jak dane craftingi się robi, moi drodzy. Okej, tutaj mamy jakąś tam farmę opuszczoną, z tego co widzę, ale my do farmy raczej, raczej nas do farmy nie ciągnie. No dobra, tutaj widzimy, że mamy cały czas tą sawannę, co mi się naprawdę nie podoba, bo ja nie lubię sawanny. Okej, dobra, zabijmy sobie trochę jeszcze świnek. No świnki, no niestety, kiedyś będę was hodował, to może aż tak dużo was nie będę zabijał, no ale w tym momencie akurat muszę, bo, bo troszeczkę lipa z przetrwaniem, jakby to powiedzieć. No, no ale no dobra, wyjdźmy sobie dalej, zobaczmy, może zaraz znajdziemy jakiś normalny ląd, oby. No nie, no nie ma, no nie, no tu jest wszędzie sawanna, ja nie chcę sawanny, no. Kurde, dobra, musimy iść w drugą stronę, idziemy w drugą stronę, to się da jeść? Nie, tego się nie da jeść, no dobra. Widzę, że tam już są te, jak one mają, dynie, ale ja, ja raczej do dyń, do dyń mnie jakoś, moi drodzy, nie ciągnie, powiem wam szczerze. Okej, co to jest? Aha, to jest ten kret, to jest Kretosław. Kretosław, co z ciebie wypada? Też jakaś skóra, no dobra. Nie wiem, czy to do czegoś się przyda. Myślę, że nie, ale, <laughs> ale moi drodzy, co będziemy się przejmować. Dobra, e, moi drodzy, musimy chyba się udać gdzieś dalej, bo takie podróżowanie w jednym miejscu to nie jest zbyt dobry pomysł. E, ogólnie dzisiaj to nie będzie zbyt długi odcinek, bo troszeczkę sobie dalej pójdziemy e, i powoli będziemy kończyć ten odcinek, żeby on oczywiście za długi również nie był. Bo dzisiaj jest taki bardziej odcinek rozpoznawczy niż taki, wiecie, lepszy odcinek. Po prostu dzisiaj rozpoznajemy mody, modyfikacje i tak dalej, bo oczywiście wszystkie modyfikacje będę poznawał razem z wami, bo ja tu nie będę zakładał nowego świata, żeby, wiadomo, żeby się uczyć i żeby wiedzieć wszystko od was lepiej, bo nie na tym ma ta seria polegać, tylko na tym, żebyśmy wspólnie przeżywali swoje emocje. Mm, tylko tam już widzę, że tam, dobra, biegnijmy tam, gdzie wtedy byliśmy, bo, no bo chyba tam jest najlepsze miejsce.
Napiję się, bo kurde, naprawdę tak suszy w gardle. Jeszcze ja tyle gadam. No dobra, zabijmy sobie jeszcze kilka krów, już nie, e, świń, przepraszam. E, już nie zabijajmy tych świnek, bo nie ma tutaj po co. I tyle nam wystarczy, nie musimy więcej zabijać. siedemnaście mięsa to jest, a w miarę okej. Nie mówię, że jest jakoś najlepiej. Co to? Co to tak bu-? Aha, kret, <laughs> kret się w ziemię wbijał, dobre. No, fajny dźwięk, dobra. Biegniemy, moi drodzy, w tamtą stronę. Co to jest w ogóle? O kurczaki, co to jest? To jest jakaś góra z tymi. Patrzcie, to jest, kurde, jesteśmy ustawieni do końca. To jest jakaś góra z tymi. Jakiś sopel, nie wiem, super tych, jak one mają. Jakiś sopel super, e, jak one mają, kurde, z super rudami, moi drodzy. Co to ma być w ogóle? Co to się stało? Jakiś sopel znalazłem z rudami. No i fajnie, mamy sopel. E, mamy nawet trochę węgla, czemu nie? Węgiel zawsze się przyda. Zjedzmy to. E, I chodźmy po te żelazo. W ogóle znalazłem jakiś sopel z żelazem. Kurde, nawet nie wiedziałem, że jest jakiś mod, który doda jakiś sopel z żelazem. Dobre, podoba mi się to. Ile już w ogóle mamy tego żelaza? Trzy mamy żelaza. Okej, weźmy sobie w takim razie jak tego najwięcej, tego żelaza, bo to zawsze się nam przyda. Bruk też by nam się przydał, ale okej, tutaj widziałem, że jeszcze było żelazo, to niepotrzebnie to trochę skopałem. Powinno być już git. Moi drodzy. Um, I teraz tak, okej, tutaj mam kolejne żelazo. E, czy ja potrzebuję jeszcze... O, tutaj jest kilka jeszcze żelaza. Co to tak buczy? Boże, jakaś sarna, dobra. Nie będę tutaj sarny zabijał, niech sarna sobie żyje. Wezmę sobie to skopię, tylko wkurza mnie ten dźwięk, co jest? Sarna, o co chodzi? <laughs> Co to ma być? Jakaś sarna głupia mi tutaj warczy. Dobra, zetnijmy sobie jeszcze troszeczkę tego żelaza. Mm, jak na razie chyba nie potrzebuję, więc i tak mi się przynajmniej wydaje, bo i tak będziemy podróżowali tylko do momentu, aż się ściemni. No i na pewno chciałbym znaleźć miejsce, gdzie jest blisko ropa, bo chciałbym podłączyć, moi drodzy, rury i żeby ta, i żeby ta właśnie ropa, żeby mieć paliwo z tej ropy i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. O, dziki, spoko, dziki są spoko. Co to jest? Jakiś posąg, ale nie, do posągu ra- raczej teraz nie będziemy chcieli iść. E, tam jest ten biom, którego też nie lubię. No nie za fajnie, nie za fajnie, powiem wam szczerze, w tych terenach jest. Myślałem, że jakieś lepsze tereny mi się tutaj zrobią. No ale trudno, pójdziemy sobie dalej. E, co my tu mamy? Tutaj mamy jakiegoś tego Wild Horse'a, czyli jakiegoś konika, ale my oczywiście koników nie potrzebujemy, bo to już jest wersja jeden osiem czy tam jeden siedem, e, i tu już są koniki. O kurde, to są te. Jak one mają? Tygrysy! O kurde, ale tygrysy, a tam są te zebry, spoko. Spoko to wygląda, podoba mi się. Okej, chodźmy gdzieś dalej. Tutaj widzę, że koń się pali. Nie wiem, dlaczego koń się zaczął palić. Pal się, koniu, pal. Tutaj mamy tak, turkeje, czyli kurczaczki. Kurczaki są zawsze spoko. O, krowy, krowy mi się naprawdę przydadzą. Przepraszam, że krówki muszę was zabić, ale potrzebuję plecaka, bo jest wgrany mod na plecak, moi drodzy, to akurat wiem. Aj, kurde, bo akurat sam o ten mod prosiłem, więc jeżeli tam zdobędę odpowiednią ilość skóry, to od razu sobie to przemienię na plecak, żeby, wiecie, mieć więcej miejsca i żeby to, żeby to po prostu łatwiej mi wszystko szło. I teraz tak, co my tu mamy? Co to jest?
Ojejku, co to jest? Kurczę, blaszken. Co to jest? W ogóle jakaś forteca. Kurde, <laughs> ale, ale w tej serii będzie naprawdę mega dużo przygód. Dobra, chodźmy, moi drodzy, do miejsca, albo nie. Mm, nie, nie będziemy tak, nie będziemy tak fisiowali. Chodźmy tam, do tej góry. Wkurza mnie ten dźwięk, naprawdę, wkurza mnie ten dźwięk. Ojejku, jakiś lag był, y, widziałem. <laughs> Ale myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem. W ogóle teraz mogą być jakieś malutkie lagi z tego względu, że mm, po prostu, moi drodzy... W ogóle jakaś forteca, ja muszę ją odwiedzić. Odwiedzimy ją w kolejnym odcinku, myślę, chociaż, no nie wiem, zapiszmy sobie tą fortecę. Będzie forteca do odwiedzenia. Tak sobie ją włączymy. Okej, ona będzie tutaj, forteca do odwiedzenia. Okej, ptaszki nam ładnie tu świerkają, chociaż ja nie prosiłem, żeby mi tu świerkały, ale niech świerkają. E, a tu mamy górę. O, akurat przy górach chciałem się osiedlić w górach. Zawsze chciałem osiedlić się przy terenie górowym. Chociaż wy oczywiście możecie pisać pre- swoje propozycje w komentarzach, m, gdzie się mogę osiedlić, co mogę robić i tak dalej, moi drodzy, bo to jest dla mnie oczywiście bardzo, ale to bardzo e, ważne po prostu, żebyście wy też oczywiście się udzielali w tej serii. E, ale jak na razie ja tu będę się podsadzał, bo chcę sobie ogarnąć, co tu się dzieje. Aha, e, czyli tutaj mamy lasy. Ulala, ładnie tu. Nie powiem, nie powiem. Tutaj mamy krówki, tutaj mamy lasek. Nie no, nie no, nie jest, przy, przyzwoicie jest. Podoba mi się nawet. Czekajcie. Nie no, jest spoko, mi się wydaje. No, chodźmy jeszcze tutaj trochę dalej. W to miejsce, myślę, powinno być ok. Co my tu mamy? Tutaj mamy jakieś drzewa. Szkoda, że tu jest ten. Szkoda, że tu jest śnieg, ale ogólnie i tak jest spoko w miarę teren. Czekajcie, jakby tu się może osiedlić, tu sobie zrobić swój domek. Tylko tu ropy nie ma, ja tak bardzo chciałem tą ropę. Nie, tutaj się nie będziemy osiedlali, moi drodzy. Pójdźmy sobie gdzieś dalej. Myślę, że jakby, myślę, że jak będzie się po prostu ściemniało, to sobie przystaniemy i skończymy już ten odcinek, żeby też za bardzo nie przedłużać. Okej, tutaj mamy owce. Oj, owce mi się, przepraszam, że owce muszę was zabić, ale owce mi się naprawdę, ale to bardzo, bardzo przydadzą. E, potrzebuję trzy wełny po... no po prostu łóżko potrzebuję. Dobra, chodź tutaj, owco jeszcze. Okej, mam już trzy, e, czyli jest wszystko okej. Mm, I teraz tak, dobra, biegniemy w tamtą stronę. Tu jest w ogóle kogoś grób. Nie wiem, kogo to jest grób, ale niech będzie sobie ten grobik, bo jak najbardziej. Kurde, Snake'u ty jeden, dobra. Uciekamy stąd, w ogóle mam mało serduszek. Fuj, jak ty się na nas gapisz. Le, obleśny jesteś, dobra. Chodź tutaj, Snake'u, ty. Co nam wypadło? Jakaś Cobra Snake Egg. Czy to można jakoś postawić? Nie, można położyć. Ale co to jest? Co to za jajo? Co, co to z tym jajem się dzieje? Nic, nie wiem. <laughs> Nie wiem, moi drodzy, jak ja czegoś nie wiem, to oczywiście mi wszystko napiszcie, bo ja bym, bo ja bym chciał. Tu jest ogólnie też fajny teren. Tam jaki fajny teren. Dobra, czekajcie, wskoczymy tam. Mam nadzieję, że doskoczę do wody. Uff. Już się bałem, żebym zdedał tu. Mam nadzieję, że, że nie będzie takich przygód głupich. Dobra, idziemy, moi drodzy, oczywiście w tamtą stronę, bo chcę sobie obczaić jeszcze te górki, jak wyglądają. Widzę w prawym rogu, że tu jest jakaś lawa. O, jest ta lawa, dobra. Przejdźmy sobie w to miejsce, moi drodzy, zobaczmy, co się...
dzieje dalej. Przepraszam, przepraszam, że jakieś głupie dźwięki są, no ale wiecie, to już nie jest moja wina. Dobra, przejdźmy sobie tutaj, myślę, że podsadźmy się brukiem. Mm, o tak właśnie. E, I chodźmy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Dobra, Lawsko, Lawsko, ty mi nie możesz przeszkadzać, ja sobie przeskoczę nad tobą. W ogóle jakiś posąg, fle, fu. Nie, nie lubię takich budowli, bo trochę mnie przerażają, powiem wam szczerze. Ale tutaj, o, chwileczkę, bo tutaj jakieś małe lagi były. Może coś się... Aha, tu je, tam jest poziom, tam jest biom zimowy, to my na pewno do zimowego biomu nie chcemy. A jakby się tutaj osiedlić? Kurde, to byłby chyba niegłupi pomysł. Napiszcie mi, moi drodzy, patrzcie w tych miejscach. Kurde, chyba ciekawe by było. Tylko tej ropy tu nie ma, no. Musiałbym tą ropę daleko ciągnąć rurami i to mi się nie podoba, bo ja chciałem właśnie mieć ropę blisko. A jakby się tam... Co jest, dziku ty jeden, ty? Spadaj, co, co to dało? Też jakaś skóra jego. Hmm, okej. Uuu, lala, chyba... A bo czekajcie, bo na takich terenach, jak tam są właśnie pokazane, tam często się właśnie renderuje ropa, więc chodźmy zobaczyć, bo jeżeli tam by była ropa, to tu się osiedlamy, moi drodzy. Raczej na sto procent. Zobaczmy sobie, czy tutaj... Mm, tam jest trzcina tylko, ropy jakby, jak nie było, tak nie ma. Mm, a ropa mi się naprawdę bardzo przyda. Chociaż czekajcie, czy tam nie było ropy? E, nie, to nie jest ropa. Mm, ajajaj, niedobrze, bo nie ma ropy, a ja bym chciał bardzo blisko ropy. Tak mi się wydaje. Ogólnie jeżeli byście chcieli live'y na przykład z, ze zwykłego, nie ze zwykłego, tylko z Minecrafta na modach, również mi dajcie znać, to będziemy takie live'y robili. Ale kurde, no lipa z tą ropą. No gdyby tu była jakaś ta ropa, zaznaczmy sobie fajny teren. Dobra, zaznaczmy sobie jakoś fajny teren. Nie no, tu jest chyba spoko teren, moi drodzy, musimy się tu osiedlić. Jeszcze tylko ogarnąć, czy tu jest gdzieś ropa, bo jakby była ropa... A czy to nie jest ropa przypadkiem na mapie zaznaczona? Eee... Zobaczmy, przybliżmy tą mapę. Jak się tutaj przybliżało? Okej. O, panie mapo. Nie, to nie jest ropa. Cholera, nie ma mapy. Ajajaj, niedobrze. Nie ma tu nigdzie blisko ropy. No dobra, przejdźmy sobie gdzieś dalej, moi drodzy. Może będzie, jakby była tu blisko ropa, wiecie, jakbym się cieszył, bo ogólnie to nie jest jakiś wielki problem, że ropa jest gdzieś daleko, tylko ta ropa się naprawdę później przydaje, a iść do tej ropy, wiadomo, jakieś tam miliony kratek, to też nie jest zbyt fajny pomysł, bo... No bo wiadomo, no to też szkoda tych materiałów i, e, i czasu, i czasu oczywiście. No tutaj tej ropy jak na razie nie widzę na mapie, co jest wielkim problemem jak dla mnie. Tutaj są jakieś wy, wy, wykopaliska z kamieliny, w ogóle to jest jakaś dzicz. Tutaj jak są jakieś te zebry i tak dalej. Okej, tutaj, tutaj jest w miarę spoko teren. Napisz, napiszcie, moi drodzy, co myślicie o tym terenie. Nie wiem co tu... Aha, niedźwiedź jakiś, dobra. Ja, tylko ja tutaj szukam ropy. Jak blisko tu by była ropa? Jakby była gdzieś jeszcze w tych terenach, to powiem wam szczerze, żebym się osiedlił raczej na sto procent. Tutaj nie, tu już mi się te tereny nie podobają. Ajajaj, nie ma tej... O, mm, mm, lipa trochę, no nie wiem. No nie wiem, moi drodzy. Myślę, że w, już w tym, już w tym momencie będziemy powoli kończyli ten odcinek, żeby go nie przedłużać.
Że on i tak jest długi, więc y, trochę was przepraszam, że tak przedłużyłem ten odcinek. No ale wiecie, tak fajnie mi się gra, że aż mi szkoda robić kolejnego odcinka. Naprawdę, uwierzcie mi. Dobra, pójdźmy sobie jeszcze tam, obadajmy, czy gdzieś jest tutaj ropa w pobliżu, bo jakby była w pobliżu, to nie ma problemu. Hmm, może w tym miejscu sobie pójdziemy jeszcze zobaczyć, czy jest tutaj ropa. Dajcie mi sekundę. O, proszę państwa. Kurczę, mięso mi się już kończy, już mi się w ogóle wszystko kończy. Nie no, jakby się w tamtych terenach osiedlić, byłoby zaczepiście, tylko no... No, tylko ten jeden warunek właśnie mój. Mm, tutaj nie ma robka, chyba. W ogóle tam jest jakiś dom, widzę, czy tam jakaś osada. Dobra, chodźmy sobie jeszcze tu i jak coś się tutaj, moi drodzy, prześpimy. W ogóle tam niedźwiedź zabija krowę, co za bezczelny niedźwiedź. No, nieładnie, nieładnie, panie niedźwiedziu. Dobra, chodźmy sobie jeszcze przez ten biom zimowy. Jeżeli po, poza tym biomem zimowym znajdziemy ropę, to się tutaj osiedlamy, myślę. No nie, no tutaj nie będzie ropy. Chociaż, a to, a myślałem, że to już ropa, to jest jakiś niedźwiedź. No nie, no ropa najczęściej występuje na piachu, a ja do piachu... Czy ja mam jakoś mega daleko do piachu? No trochę mam, no nie jest to jakoś mega daleko, ale no troszkę, troszkę jest. Dobra, tutaj mam niedźwiedzia, mm, moi drodzy. No dobra, co ja będę wam mówił? Ja będę się z wami żegnał na dzisiejszy odcinek. W kolejnym odcinku może poszukamy sobie ropy. Napiszcie mi, co chcecie, abym robił w kolejnym odcinku, bo będę was się oczywiście jak najbardziej słuchał. Teraz sobie zrobię jakiś prowizoryczny domek i się prześpię. No i myślę, że nawet po, poza odcinkiem sam troszeczkę tej ropy poszukam, żeby to nie było aż takie nudne. Ja w tym momencie sobie robię łóżko, żeby się przespać jak najszybciej, jak najszybciej, moi drodzy. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, co ja robię? <laughs> Mam nadzieję, że, wy, że właśnie odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, wiecie, co macie robić. Ja idę spać. No i do kolejnych odcinków Minecrafta na modach. Oby nie było takich przygód jak w dzisiejszym odcinku, bo, bo się chyba załamię, moi drodzy. No dobra, do kolejnych odcinków. Będę zaraz sobie szukał tej ropy po odcineczku, a wy, moi drodzy, da- dajcie znać, czy podoba wam się ta seria i do kolejnych odcinków. No i cześć!